Dobra, więc kontynuujemy naszą wspaniałą przygodę w LEGO Star Wars The Skywalker Saga. No i w dzisiejszym materiale postaram się już dokończyć te dwa ostatnie poziomy z części szóstej, czyli z Powrót Jedi. Więc tak, zostały nam jeszcze dwa poziomy, no i zobaczmy, na czym to będzie polegało. Obronna Chewbakki, zobaczmy.
Od tyłu, hmm? Dobry pomysł. Tylko paru strażników. Nie powinno być za ciężko. Ty tu zostań. My to załatwimy.
Porety! Schwytają ich!
Rebelianckie robaki!
Czekaj! Wracaj! O dobroci!
No dobra, więc wcielamy się w Chewbakkę, się okazuje. Dobra, zobaczmy, na czym będzie to polegało. Znajdź drogę przez las za pomocą L1. Ten bohater może podobno coś z tym wykonać, ale w jaki sposób? Może po prostu wystarczyłoby w to uderzyć. Nie, nie da rady niestety. A gdybym na przykład użył tego? Blaster burzący. To może w sumie zadziałać. Przytrzymaj kółko, aby otworzyć menu narzędzi zbieraczy. Dobra. I tym oto sposobem mamy zupełnie nową broń. To w sumie wygląda jak jakaś, nie wiem, wyrzutnia rakiet. Zobaczmy. I teraz w tego. No nie, ej, come on, chciałem uderzyć w tego Chewbakkę. Kurde. Narzędzia zbieraczy można upuszczać, naciskając kółko. Przytrzymaj kółko, aby otworzyć menu narzędzi zbieraczy i w dowolnej chwili wyposażyć się w nowe. Nie no, jestem w sumie zadowolony z tej broni, którą mam obecnie. Wyrzutnia niezła.
Uwaga! Jesteśmy atakowani! To są Ewoki?
Kurde. Ta wyrzutnia nie zadziała aż tak dobrze, jak sądziłem.
Trochę jednak obrywamy. Zaraz, zaraz, z której w ogóle strony? A mamy jeszcze innego bohatera, jeszcze tego mamy. Pamiętam, że jego ataki były jeszcze w sumie mocniejsze. Patrzę, mogę w zasadzie na jednego headshota wszystkich załatwić. Więc chyba pod tym względem zostanę tym bohaterem. Tamten jeszcze próbuje się zbudować, nie tak prosto. Dobra. A, jeszcze mamy za działem jakiegoś przeciwnika. W sumie był tak schowany, że ciężko było to zaobserwować. Kurde! One! Jak tego kolesia załatwić? Zadajemy jakiekolwiek obrażenia? Dobra. Okej, czyli mamy możliwość zbudowania drewnianego młotu albo róg ewoków. Dobra, ciśniemy w młot. Zobaczmy, na czym to będzie polegało. Coś tam zniszczę z tej lewej strony zapewne. Dobra. Ejże. Tutaj po raz kolejny musimy budować tym razem drabinę. Proszę bardzo, jaka nowoczesna. Jakie interesujące konstrukcje. No i co w związku z tym? Mamy i kolejnych wrogów. Zaraz, zaraz, dał radę coś tam zniszczyć. Czasami są takie znaki specjalne przedstawione. Wtedy można specjalne eksplozje przeprowadzić. O i to tym oto sposobem załatwiliśmy w sumie wszystkich. Więc trzeba uważać no właśnie na te fioletowe znaki. To nam w sumie bardzo dużo daje możliwości. Dobra, czyli dalej znajdź drogę przez las. Jakoś do góry mamy się wspiąć, ale pytanie, jak to wszystko wykonać. Dobra, obstawiam, że trzeba jakąś windę wybudować. Widać, że jest kilka kontenerów do rozwalenia. No i rzeczywiście, coś już mamy. A nie, winda już była gotowa. Tylko ten cały niem. Ta cała wajcha jeszcze była do wytworzenia. Jeszcze mamy jakieś bonusowe przejścia, możemy na szybkości sobie to wszystko sprawdzić, na przykład tędy. Zaraz, zaraz. Proszę bardzo, jeszcze dodatkowa punktacja. Nie, to już jest w sumie raczej bardziej poboczna misja. Skupmy się może na tej misji głównej. A tędy? Patrzcie, jak mordują, co za wojna. Za pomocą trójkąta jeszcze była jakaś dodatkowa możliwość. No dobra. Nie, to już są jakieś mniej ważne sprawy, tak mi się wydaje. Skupmy się może na tej windzie. A tędy? Nie, po prostu mamy w górę się wspinać. Tak jest.
Specjalna misja Czubaki, kto by się spodziewał. Ten jeszcze nie wlazł na górę, zaraz. Myślałem, że ta sztuczna inteligencja jakoś będzie za mną podążała, ale nie ma tak prosto. Dobra, więc wejdźmy od razu tam wyżej. No i teraz z tego bohatera trzeba będzie skorzystać. Dobra, spróbujmy, użyj. A, czyli kolejne plany trzeba jakieś wytworzyć. Zobaczmy, wyrzutnia sieci. Czyli przytrzymaj kółko, aby otworzyć menu. No i teraz mamy pod X-em tą wyrzutnię. No i typowo celujemy, czyli mógłbym się potem jakkolwiek wspinać zaraz, tak bym to wszystko rozumiał. Jeszcze więcej, czy to jest w ogóle opłacalne? W sumie nawet nie wiem. Dobra, jeszcze więcej dało radę. Więc tak, zobaczmy, jak wygląda sama wspinaczka. Kurde! To daje całkiem niezłe możliwości. Ciekawe, czy dosłownie wszędzie dałoby radę to wykorzystać i na przykład wyjść poza mapę, czy nie wiem, twórcy to pomyśleli nad taką możliwością. O, tędy naokoło. Chyba nie mamy nic nadzwyczajnego, tylko jakichś kolejnych sojuszników, którzy w sumie są chyba w depresji. Zaraz cię pocieszę, koleś, proszę bardzo. <laughs> Jestem zły. Dobra, zaraz. Mam jakąś kolejną windę? To chyba nie polega tylko i wyłącznie na tym. Misja jest nieco inna, tak bym obstawiał. Czyli możemy pod kółkiem skorzystać, powiedzmy, z blastera. Jeżeli bym w to na przykład jakkolwiek strzelił, nie, to nie ma chyba absolutnie żadnego znaczenia. Może to bym jakkolwiek zdewastował. Też nie da rady. A okej, czyli mogę za to złapać. O rany, w ogóle tego nie zaobserwowałem, prawdę mówiąc. I teraz dałoby radę to przesunąć, no dobra. No to było w sumie dosyć ciężkie do zauważenia. O kurde. I co, wykonaliśmy jakiś pożar, a ten kolejny bohater jakkolwiek przyjdzie? Nie, ta lina się chyba spaliła, więc po raz kolejny strzelamy, no i nareszcie wykonujemy jakikolwiek postęp, wspaniale. No i tak, teraz znowu trzeba będzie jakiś nowy instrument zapewne wybudować. Znowu mamy ten plan do wykorzystania, więc zobaczmy. A, mogę i lotnię jeszcze wykorzystać, dobra. Przytrzymaj kółko, aby otworzyć menu, jasna sprawa, no i teraz lotnię wybieramy. Kurde, że ci bohaterowie są aż takimi inżynierami, to interesujące. Przytrzymaj X, aby szybować. Dobra, o kurde. No, czyli tym bohaterem jakkolwiek zlecę, ale ten drugi nie da rady. To będzie dosyć kłopotliwe.
O, pociągnij. Dobra, czyli Chewbacca będzie już kulturalnie przychodził. Czyli tam mamy kolejnych wrogów do załatwienia, ale jak tam dotrzeć? Zaraz pozbądźmy się może na samym wstępie tych wszystkich żołnierzy, żeby już nie było tych wszystkich strzałów. Zaraz, tylko jednego headshota jeszcze muszę sprzedać, co nie jest aż takie proste na taką odległość. No i pytanie, co dalej? Jeszcze tam jacyś kolejni mniejsi, a to już mniej ważna sprawa, come on. Co jest? Dobra, headshoty musimy sprzedawać. Kurde. Ciężka sprawa. Dobra. No ale jak teraz tego uwolnić? Może jakoś naokoło jeszcze dalej, z tej strony. Aż tak szczegółowo tego nie sprawdzałem. Nie, nie ma takiej możliwości. Czyli uwolnij schwytane ewoki i zniszcz AT-ST, czyli zapewne to. Urany, co ja zrobiłem? Czy dałoby radę po prostu tak zniszczyć? Nie ma szans. Musi być jakaś inna technika. Może tam bym jakkolwiek strzelił w te linki. Ciężko w sumie powiedzieć. A, okej, czyli za pomocą tego blastera burzącego mogę te zniszczyć. Okej, dobra. Teraz udało mi się to jakkolwiek odnaleźć, a to nie było takie oczywiste. No dobra, w takim razie co dalej? Jakoś tamtędy mielibyśmy się z kolei przedostać, ale to jest trochę zbyt daleko. Zaraz, zaraz. Trzeba skrócić ewidentnie odległość, może tędy. Dobra, czyli drzwi się otworzyły. O, teraz sobie posterujemy tą maszyną chodzącą, patrzcie na to. Dobra, jak będzie wyglądało sterowanie? Dobra, już się spalili, proszę bardzo. O rany. No, a to wygląda całkiem nieźle, jeszcze trochę niżej byli jacyś inni wrogowie, czasami się znajdują, ale nie wiem, czy te jednostki takie pojedyncze mogą mi cokolwiek wykonać. Nie, skupmy się na tych maszynach. To jest chyba najważniejsza sprawa. No i jeszcze posiłki, nie ma zbyt prosto.
Całe szczęście mamy jeszcze sojusznika, nie jesteśmy sami z tymi maszynami. Dobra, i teraz dalej w tą stronę. I mamy niby jakiś bunkier, a to są ci pozostali bohaterowie, czyli misja załatwiona.
Och, kocham cię.
Wiem.
Stać! Ani kroku!
Chewie! Złaź tutaj! Albo czekaj! Mam pomysł.
To rebeliant, który nam się poddał.
Świetnie, komandorze. Odejdź. Imperator cię oczekiwał.
O kurde, dobra, czyli misja załatwiona. Okej, obrona Chewbaki, wspaniała sprawa. I na czym to teraz polega? Wcielamy się w Lorda Vadera? To jest w sumie ostatnia sprawa, jakiej się spodziewałem w tej fabule.
Czuję w tobie konflikt. Odrzuć nienawiść, ojcze.
Dla mnie już za późno, synu. Imperator pokaże ci prawdziwą naturę mocy. Teraz on jest twoim mistrzem.
Witaj, Lordzie Vaderze.
Z drogi chcę rozmawiać z imperatorem.
Przykro mi, Imperator powiedział, że tylko Skywalkerom wolno wchodzić do sali tronowej. Nie wiem, co to za jedni, ale pewnie gdzieś się tutaj kręcą.
Przepraszam, czy ja nie jestem Skywalkerem? Jak to w ogóle wygląda? No to nie jest Skywalker, to ten Vader chyba też. Nie wiem, jak to się w sumie prezentuje, szczerze mówiąc. Niestety nie znam się tak dobrze na fabule, prawdę mówiąc, więc ciężko powiedzieć. I gdzie? Tak? Dobra. Czyli teraz muszę się zamienić na innego bohatera? Chyba tak to się prezentuje. Dobra, więc zobaczmy. Wtedy jeszcze jakieś kolejne tereny interesujące. Na czym to w ogóle polega? Czyli widzimy czasami niektórych na niebiesko zaznaczonych, to nie wiem, może mamy takie podejście, ale tamten jest po ciemnej stronie mocy i ma negatywny wpływ i chyba się wszyscy boją. Chyba tak to wygląda. Zaraz, zaraz. Sztuczki umysłowe.
Co to było?
A, czyli tędy musimy otworzyć te drzwi zapewne. L1. A, czyli ten musi to wykorzystać.
Dobra. I to będzie po robocie. Czy my jesteśmy na tym statku Imperatora? Tak to się chyba prezentuje. Ciężko w sumie powiedzieć. Myślałem, że jeżeli jesteśmy na tym statku Lorda Vadera, a tak to na samym początku wyglądało, jesteśmy na tej Gwieździe Śmierci 2. Macie w dolnym lewym rogu. Więc w sumie nie wiem, czy to należy do Imperatora, czy do Lorda Vadera. Niestety nie oglądałem tych wszystkich filmów, więc tak się dokładnie nie znam. Ale zobaczymy, jak to się teraz rozwinie.
Rozumiesz już zapewne, że twój ojciec nigdy nie porzuci ciemnej strony. Tak samo będzie z tobą.
Nieprawda.
To ja pozwoliłem sojuszowi odkryć, gdzie znajduje się generator pola. Jest bezpieczny przed waszą żałosną zbieraniną.
Wszystkie grupy na współrzędne ataku. To pułapka!
Poznajcie siłę ognia tej w pełni uzbrojonej i aktywnej stacji bojowej. Strzelać bez rozkazu, komandorze.
To ciągle działa.
Dobrze. Wyczuwam twój gniew. Uderz we mnie z całą siłą nienawiści, a twoja podróż na ciemną stronę dobiegnie wreszcie końca. Wykorzystaj tę agresję, chłopcze.
Dobra, czyli szykuje się kolejne starcie pomiędzy Vaderem a Skywalkerem. No w sumie w poprzedniej części było podobnie.
Pozwól nienawiści się opanować.
Zdobyłeś się wcześniej, żeby mnie zniszczyć. I nie wierzę, że zrobisz to teraz.
Nie doceniasz potęgi ciemnej strony mocy.
Ten się całkiem nieźle blokuje. Ciekawa sprawa. Trzeba mu pozwolić na ataki dopiero wtedy. A jeżeli bym chciał na tamtym się skupić, nawet nie ma takiej możliwości niestety. Dobra. Jedna faza załatwiona w sumie.
Ale prędkość.
Gniewu. Czuję jego smak.
Czuję w tobie dobro. Czuję konflikt.
Nie ma żadnego konfliktu.
<laughs> Jak na dłoni. <laughs> Tak. <laughs> Tak.
Poddaj się ciemnej stronie. Tylko tak ocalisz przyjaciół. Ocalisz swoją siostrę. Tak, twe własne myśli cię zdradziły.
Zaraz, czy mamy się jakkolwiek skradać, się okazuje?
Tutaj jesteś.
Dobra, druga faza, zobaczmy, czy teraz będzie trochę mocniejszy. No w sumie dosyć podobnie prezentuje się ten pojedynek jak za pierwszym razem, tylko za tym pierwszym razem było trochę prościej, ponieważ mieliśmy właśnie tamtego sojusznika w postaci R2-D2 i on dosłownie mordował tego Vadera. No teraz musimy sobie już solo poradzić. Dobra, zobaczmy. O kurde, ale ataki nieprzyjemne. Pora na regenerację zdrowia! O nie! Dobra, jeszcze żyjemy. <laughs> Przegrywa i się śmieje.
Bliźniaczka, jeśli nie przyjmiesz ciemności, może ona to zrobi.
Nigdy! Dobrze. A teraz wypełnij przeznaczenie i zajmij miejsce swego ojca u mojego boku.
Nie przejdę na ciemną stronę. Jestem Jedi. Jak mój ojciec przede mną.
Dobrze więc, Jedi. Więcej się nie spodziewałem po żałosnych Skywalkerach.
To koniec! Przegrałeś!
<laughs> Jeszcze zobaczymy.
Dość! Jestem zmęczony tą zuchwałością. Straże, zniszczyć zdradziecki.
A co z tym Vaderem? On w ogóle nic nie tworzy. A dobra, teraz dopiero rozpoczął walkę. No to będzie walka na kolejnego bossa interesująca, na tego Imperatora. Może być jednak jeszcze trudniejszy niż ten Vader. I co dalej? Po raz kolejny będziemy musieli odpychać jego ataki? Nie. Nie da rady. Jak ja mam do niego wskoczyć? No, czyli po raz kolejny musimy uderzyć tym piorunem. Czyli to będzie 5 takich ataków z tego co widzę. Dobra, z takimi dosyć łatwo sobie poradzić. Nie są te straże w sumie aż takie przerażające. Kurde. Albo i są, dobra, pora na regenerację zdrowia, ale mnie jeszcze śledzą. To niedobrze. Posiadają niektórzy naprawdę interesujące ataki. Ja, ten imperator nie powinien mnie chyba uderzyć tak, jak jestem dosłownie pod nim. Chyba jestem poza jego atakami wtedy. Ach, kurde, jeszcze mnie zaatakował. Myślałem, że jestem bezpieczny. Dobra, pora na regenerację, no i zobaczmy już tych ostatnich. Kurde. Aj. Za dużo razy próbuję zaatakować. No i tyle. Dobra, po raz kolejny ciśniemy z pioruna. Jak sobie teraz z nim radzić? Patrzcie, jakie walki.
Dość już tej krnąbrności. To wasz koniec. Wasze mierne zdolności są niczym wobec potęgi ciemnej strony.
Ale ma mało HP. Teraz go wykończymy. Kościotrup do tego został.
Luke, pomóż mi zdjąć tę maskę. Powiedz siostrze, że miałeś rację.
Muszę cię ocalić.
Już to zrobiłeś, Luke.
Pole wyłączone! Atakować główny reaktor Gwiazdy Śmierci!
Już lecimy!
Luka na pewno tam nie było, jak wybuchła.
Nie było. Czuję to.
Dobra. Rozumiem. Nie będę się wcinał.
Nie, to zupełnie nie tak. Jest moim bratem.
<laughs> Najlepiej brak muzyki niestety, bo prawa autorskie by mnie zniszczyły. Nie, dobra, więc stawiałbym, że to będzie już koniec epizodu. Udało się tego Imperatora załatwić. Więc powiedzmy, że dobre zakończenie. Tak jest, rzeczywiście. Okej, czyli powrót Jedi zwyciężony. To już ta szósta część. No i co? W kolejnych odcinkach rozpocznę od tej pierwszej części z kolei. Tak, żeby wszystko było zgodnie jak te filmy wychodziły, tak? Więc jak się nazywała ta pierwsza część, w sumie już nie pamiętam. A zaraz... Czy jest to Zemsta Sithów, Atak Klonów, Mroczne Widmo? W sumie pamiętam, że jakoś oglądałem kiedyś ten film, ale było tak dawno temu, że dokładnie nie pamiętam, o co w tym wszystkim chodziło. No nie jestem jakimś specjalistą, jeżeli chodzi o tą serię, ale nie, miło będzie sobie to wszystko jeszcze może mniej więcej przypomnieć. Więc tak, jeżeli interesuje was kontynuacja, to polecam zostawić lajka, suba oraz dzwonka. No i w sumie tyle, ja się z wami żegnam, no i do jutra.